Panie Śrubka! Panie Śrubka, chodź pan, nie bój się pan. No chodź pan. O, dobrze. Panie Śrubka, czyli co robimy? <clears throat> Niech pan będzie elastyczny, niech pan dużo pracuje nogami. Niech pan nie dąży do zwarcia, tylko walczy w, w dystansie, bo jak on panu przyładuje, no to śmierć kiła mogiła, tak? Niech pan dużo pracuje nogami i zasada jest taka. Doskocz, przypieprz, odskocz.
Panie trenerze, a ja w ogóle nie rozumiem, co pan do mnie mówi. Z tego, co pan do mnie mówi, to ja zrozumiałem tylko kiła mogiła. Ja, ja w ogóle nie jestem bokserem, tylko księgowym.
Tak, ale było u pana w pracy grupowe zwolnienie, prawda?
Było tak.
No, no. I został pan objęty rządowym programem walki z bezrobociem.
Zostałem, dziękuję.
No. Co ja panu poradzę, że pana zwolnili, a tylko w boksie są etaty.
Tylko?
Jeszcze w Biedronce.
A nie. To dziękuję, ja nie podniosę dwóch ton. Ale to jest w ogóle program walki z bezrobociem czy z bezrobotnym?
Panie Śrubka, musi być pan elastyczny.
A jak nie będę?
No to pan będzie sztywny. Najważniejsze to wytrwać pierwsze trzy rundy.
Pierwsze trzy?
Tak.
To jest więcej?
No dziesięć, tak jak w zawodowym boksie.
Dziesięć rund to ja bez przeciwnika nie wytrzymam. A jeśli jak ktoś będzie latał, nie bił, to dziesięć po trzy minuty to będzie pół godziny.
Bite.
Bite to na pewno.
No. Więc ma pan osiem walk w miesiącu, za wygraną walkę dostaje pan sto złotych.
A za przegraną?
A za przegraną pan płaci sto złotych. No, nie ukrywam, że to będzie ciężki kawałek chleba.
Tylko ja nie wiem, czy ten chleb będę miał czym ugryźć.
Przynajmniej pan sobie to, to miękkie ze środka wyciamka. Aha, aha. I raz do roku trzynastka.
O, super, premia.
Trzynaście rund z Murzynem.
A tego pana, co ja dzisiaj się będę z nim boksował, to też zwolnili, tak?
Tak.
A skąd?
Z więzienia.
A za co siedział?
Skunks? Yy, za pobicie. Za pobicie i gwałt.
A czy on te dwie rzeczy zawsze robi razem?
Jak, jakie rzeczy?
No pobicie i ta druga czynność.
Czasem zmienia kolejność. No, ksywa skunks, może panu się obiło o uszy, to...
Nie, ale na pewno się zaraz obije.
No on z kolei został objęty rządowym programem resocjalizacji recydywistów.
Super.
Pomagamy im wrócić do społeczeństwa przez sport.
Super. A nie dało się przez szachy?
Grał w szachy, ale wszystkich pobił.
Tymi szachami?
Tak, tym drewnianym pudełkiem. No dobra, niech pan idzie, bo skunks się denerwuje, więc niech pan dużo pracuje nogami, niech pan będzie elastyczny.
A który to mój narożnik?
Tam, gdzie stoi ksiądz. Niech pan dużo pracuje nogami! Ja, jak to? Jak to, panie Śrubka, to, to pan żyje?
Wygrałem walkę!
Ale w jaki sposób?
<laughs> Tak mu zasunąłem z kopa, że aż zemdlał. W ogóle mi się rękawice nie przydały. To mi się ręce spociły. <laughs> Stówka dla mnie.
Ale w boksie się nie używa nóg.
Coś pół godziny mi pan mówił, żeby pracować nogami.
No tak, ale to nie fair, uderza się w głowę albo w brzuch.
To jak już leżał, to go kopałem fair.
No, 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 no ale nie uderza się poniżej pasa.
A co ja zrobię, że ja powyżej pasa nogi nie podniosę?